Niestraszne im agresywne psy, dzikie i egzotyczne zwierzęta. pierwszego marca Ekopatrol wyruszył na ulicę Radomia.
Funkcjonariusze przygotowani, przystosowani, mają pojazd specjalistyczny, mają sprzęt, wyposażeni w różnego rodzaju transportery, klipery, łapaki, chwytaki, sieci weterynaryjne, sprzęt najwyższej jakości, rangi europejskiej.
To właśnie Straż Miejska teraz zajmować się będzie wyłapywaniem bezpańskich zwierząt.
Interesują nas zwierzęta typowo bezdomne, agresywne w szczególności oraz zwierzęta, które są, które napływają, które wchodzą z terenów leśnych do miast, zagrażają bezpieczeństwu naszych mieszkańców oraz zwierzęta egzotyczne. Tu funkcjonariusze są przygotowani, przy, przeszkoleni z tego zakresu. Byliśmy w zoo. Tam nas, y, pokazano nam, jak podejmować interwencje z takimi zwierzętami bezpiecznie dla osoby, która podejmuje interwencję, bezpiecznie dla osób, które obserwują interwencję oraz bezpiecznie również dla zwierzęcia, którego będziemy odławiać.
Interwencję należy zgłaszać pod bezpłatny numer telefonu dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Ekopatrol służy mieszkańcom przez całą dobę.
Sekcja sama w sobie liczy dwunastu strażników, przeszkoliliśmy około trzydziestu pracowników, gdyż wiadomo, są urlopy, są wakacje. Tu, żeby płynność tego patrolu siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę była, zapewniliśmy to.
Ale strażnicy z Ekopatrolu nie tylko będą zajmować się wyłapywaniem bezdomnych zwierząt. Ich zadaniem będzie także sprawdzanie, czy mieszkańcy wywiązują się z obowiązku czipowania psów.
Będziemy kontrolować, czy mieszkańcy Radomia również przestrzegają obowiązku czipowania zwierząt. Od pierwszego marca jest obowiązek tego, także tutaj będziemy sprawdzać. Na razie duża kampania informacyjna oczywiście. Tu myślę, że od czerwca rozpoczniemy już takie działania prewencyjne, ale również będziemy nakładać grzywny, jeżeli właściciel takiego zwierzęcia, psa, będzie unikał takiego obowiązku.